Przez Jego życie. Nauczanie domowe. 18 czerwca. List do Rzymian, rozdział 5, wersety od 6 do 11. Chrystus umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie, gdyśmy jeszcze byli bezsilni. A nawet za człowieka sprawiedliwego podejmuje się ktoś umrzeć tylko z największą trudnością. Chociaż może jeszcze za człowieka życzliwego odważyłby się ktoś ponieść śmierć. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Tym bardziej więc będziemy przez Niego zachowani od karzącego gniewu, gdy teraz przez krew Jego zostaliśmy usprawiedliwieni. Jeżeli bowiem, będąc nieprzyjaciółmi, zostaliśmy pojednani z Bogiem przez śmierć Jego Syna, to tym bardziej, będąc już pojednani, dostąpimy zbawienia przez Jego życie. I nie tylko to, ale i chlubić się możemy w Bogu przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez którego teraz uzyskaliśmy pojednanie. Wydaje się, że ten fragment napisał święty Paweł, biorąc pod uwagę niepokoje wyrażane przez niektórych wierzących co do gniewu Boga i co do wątpliwości w związku z tym, co do swojego zbawienia. Więc Paweł pokazuje to w takich etapach, patrząc na historię zbawienia, na obecność Syna Bożego na ziemi. Tłumaczy to tak. Słuchajcie, przecież byliśmy kiedyś nieprzyjaciółmi Boga i nie zasługiwaliśmy na to, że ktoś za nas się poświęci, za nas coś ofiaruje, za nas nawet umrze. No nie byliśmy ani sprawiedliwi, ani życzliwi, a jednak Bóg okazał miłość przez to, że Chrystus umarł za nas właśnie wtedy, kiedy byliśmy grzesznikami. Pojednani zostaliśmy przez śmierć Jego Syna. Do tej pory był gniew, wojna, niezgoda, nieprzyjaźń między nami a Bogiem, a przez krew Jezusa zostaliśmy pogodzeni. Jeszcze raz Paweł podkreśla, Chrystus umarł, gdy my byliśmy bezsilni. A teraz otrzymaliśmy tę siłę. Teraz będąc przyjaciółmi Boga, nie musimy się obawiać o swój los, o swoją przyszłość, o to, czy będziemy z Bogiem, czy nie będziemy, czy będziemy zbawieni, czy nie będziemy. Tak, bo taka jest wola Boga. On chce, On nas tam zaprasza. Będąc pojednani przez śmierć, możemy być przekonani, że przez życie Chrystusa osiągniemy zbawienie.
Zwróćmy uwagę na ten ważny element, że Paweł pokazuje, że śmierć Chrystusa powoduje pojednanie z Bogiem, a życie Chrystusa powoduje zbawienie. To bardzo ważne, bo czasami nam to umyka. My zwracamy uwagę tylko na śmierć, ale wszystko było ważne i jest ważne, co Chrystus przyniósł na ziemię. Chrystus przyniósł zbawczą ofiarę, czyli swoją śmierć, ale też przyniósł wyzwalające życie. Jego życie jest czymś, co nam zapewnia przyszłość. Ograniczenie się tylko do śmierci Chrystusa, tylko do krzyża, byłoby ograniczeniem dobrej nowiny. Nie pomijamy i nikt nie chce, nie powinien pomijać nigdy krzyża i śmierci, ale też nigdy nikt nie powinien pomijać życia i zmartwychwstania. To życie i zmartwychwstanie daje nam zbawienie. To właśnie jest ta moc, to jest właśnie ta siła. Paweł to pokazuje, Paweł tu argumentuje. Paweł mówi, jeszcze jest coś więcej. My się możemy chlubić takim Bogiem. Dlaczego? Dlatego, że mamy Jezusa. Ten Jezus, który umarł, ten Jezus też zmartwychwstał. Ten Jezus, który nam zapewnił przez śmierć usprawiedliwienie, zapewni nam przez zmartwychwstanie i życie zbawienie, życie wieczne. Bo to jest to coś, co Jezus niesie. Jezus nie niesie śmierci, Jezus niesie życie. I dlatego nie bój się o zbawienie. Idź z Jezusem, korzystaj z tego Jezusowego życia, nie ma problemu. Będziesz zbawiony. Jesteś na tej <laughs> najlepszej drodze. Tutaj dotrzesz do tego celu. Odsuń swoje wątpliwości, odsuń swoje obawy. Dlaczego? Dlatego, że masz Jezusa, jesteś z Jezusem. I to życie Jezusa jest twoją nadzieją i twoim życiem. Zadanie dla ciebie na dziś. Podziel się z kimś chlubą, swoim Bogiem. Powiedz komuś, jak masz dobrego Boga, który daje ci życie w Jezusie. Niech ci w tym błogosławi. Bóg żyjący na wieki, Ojciec, Syn i Duch Święty.